Serwus Ferajna, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Przygotowałem dla was kolejny unboxing kolejnego Geek Fuela. Paczka wydaje się być dosyć ciężka rozmiarowo, a raczej jest normalna. Pozwoliłem sobie rozciąć, więc kochani, jak zwykle wy widzicie pierwsi. Oczywiście standardowo muszę odgarnąć ten papier i coś tam widzę. Za mały ten ekran jest tak naprawdę, żebym zobaczył więcej, więc rozpakujmy. Oczywiście już widzę, że jest jakaś koszulka. Koszuleczkę na sam koniec zostawiamy sobie. Mamy gazetkę, ale doskonale wiecie, do czego jest gazetka. Gazetka jest do dupy. Mamy koszulkę. O, no proszę. Mamy koszulkę z South Parka. Fajna, bardzo fajna. To jest oczywiście chyba z Fractured But Whole. Tak mi się wydaje. Ewentualnie z pierwszej części. To nie ma zbyt dużego znaczenia. No i słuchajcie, widzę, że nie ma zbyt dużo zawartości, ale jest coś dosyć dużego. Zobaczmy, co to jest. To wygląda jak dywanik. Hidden Staircase, Select Home Office Dungeon. Geek Fuel Exclusive. Lubię Geek Fuel właśnie za to, że mają te ekskluzywy cały czas. Uh, Okej, to jest dywanik. To zdecydowanie jest dywanik. Ale taki średnio wykonany, chociaż dosyć przyjemny. Może sobie przy kiblu położę. No tak, no to oczywiście chodzi o to, że to są schodki. Jakby nie było tego widać. O, ale to brudzi strasznie. To muszę zabrać, bo już koszulkę sobie usyfiłem. Przeniosę na tę stronę. Eee, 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 tak mocno mech. Ale zobaczmy, co tu mamy. Mamy Deadpool. Collect all collectible minis, czyli mini figurka Deadpoola. Wow! A, refleks. Okej. Okay. Jest ładna. Jest całkiem ładna. Chyba się nie da. To znaczy myślę, że na upartego dałoby się to otworzyć. Bardzo fajnie wygląda. Będzie gdzieś sobie na półeczce stało obok postaci z Marvela. Jest okej. To jest taki przedmiot, który faktycznie po- mogę powiedzieć, że w tym boksie jest spoko. Co mamy dalej? Mamy standardowo kodzik na grę. The Dwarf Run. Widzę, że przyjęła się ta praktyka plastikowych kart z kodem. Bardzo fajnie. To dużo ułatwia przy unboxingach, gdzie nie trzeba już zakrywać tego kodu, jakoś kombinować. Spoko. A, ale grafika na karcie nie wygląda dosyć zachęcająco, więc będę musiał sprawdzić później. Gra jest warta dziewięć dolarów, dlatego to już łatwo, to znaczy to też ułatwia podsumowanie moje końcowe, ile kosztowały przedmioty w paczce. Mamy, no tak, przypinkę. I mamy e, zwykłą. To jest Leonardo oczywiście.
Nie wiem, co mam robić z tymi przypinkami. To znaczy mam plecak z Infamousa i myślę, że do niego będę przypinał. Po prostu będę stworzę taki kolaż tych wszystkich przypinek z Loot Crate'a i Geek Fuela. Nie robi to na mnie wrażenia zupełnie. Średnio mi się to podoba. Może jak obok siebie będą, to będzie to lepiej wyglądało. No i mamy ostatnią karteczkę i miałem rację. Ta koszulka jest Fractured But Whole. Co my tu mamy? Mamy opis wszystkich przedmiotów. A... No, szału nie ma tak naprawdę. Sprawdźmy, jak leży na mnie koszulka. Koszulka leży idealnie. W zasadzie tak, jak się spodziewałem. Bardzo fajnie wygląda, dosyć dobrej jakości nadruk, tak mi się przynajmniej wydaje. A więc jak zwykle Geek Fuel dowozi całkiem niezłe te koszulki, nie mam żadnych zastrzeżeń, one długo że ze mną już są, a więc ten trend się dobry utrzymuje. No ale kochani, przejdźmy sobie teraz przez podsumowanie cenowe wszystkich przedmiotów, jakie znalazły się w paczuszce. Zacznijmy od koszulki, bo skoro mam ją na sobie i w zasadzie wyciągnąłem ją jako pierwszą, to myślę, że będzie najłatwiej zacząć od niej. Więc koszulka na serwisie aukcyjnym eBay kosztuje tyle. Dywanik podłogowy z ukrytymi schodami, tutaj muszę przyznać, że strasznie mi się nie podoba. Ten wzór jest po prostu słaby. Można było tyle lepszych wzorów zrobić. Można było przedstawić tę słynną scenę z Legend of Zelda. It's dangerous to go alone, take this. To byłby epicki dywanik. No ale ten kosztuje tyle. Dwarf Run, tu mamy sytuację ułatwioną, bo kod kosztuje dziewięć dolarów. A figurka z Deadpoolem według serwisu, myślę, że tutaj będę musiał wyciągnąć średnią, bo każda figurka pewnie ma inną cenę, ale kosztuje ona tyle. Tak jak już mówiłem, te przypinki to święty obowiązek, żeby znalazły się w paczce, dlatego nie podlega on wycenie. I razem paczka kosztowała tyle, a ja zapłaciłem za nią tyle. Generalnie nie jestem zbytnio zadowolony. To znaczy, podoba mi się koszulka, choć nie jestem zbyt wielkim fanem samego South Parku. Gra mi się bardzo podobała, ale seria niekoniecznie. Mamy tutaj dywanik, który średnio mi się podoba i nie wiem, co z nim zrobię. Może go schowam z powrotem do tej paczki albo wrzucę do paczki pełnej przyjemności uh, Volume dwa. Kod na grę nie wygląda zachęcająco. Ja wiem, nie ocenia się po opakowaniu, no ale niemniej jednak. A figurka! Tak, figurka to jedyny jasny element z całej tej paczki i z niej jestem zadowolony. Z reszty nie tak bardzo. A jak wam się podobało, kochani? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, który przedmiot według was był najlepszy, najgorszy, który wam się podobał. Jestem ciekaw waszych opinii i waszych komentarzy. Jeśli materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Następny materiał już w środę o godzinie siedemnastej. Staram się, żeby materiały były publikowane regularnie, ale ostatnio coś mi z tym nie wychodziło, za co was oczywiście przepraszam. Będę mógł I miał okazję przeprosić was za to osobiście. Wybieram się na Pyrkon. Już w piątek, sobotę i w niedzielę będziecie mogli... No w piątek to nie bardzo, bo w piątek dojadę. W sobotę i w niedzielę będziecie mogli mnie spotkać na Pyrkonie. Gdzie dokładnie będę? Śledźcie mojego Instagrama. Tam na pewno będę wrzucał na bieżąco relacje z imprezy i będziecie mogli mnie jakoś namierzyć i będziemy mogli przybić piątkę, a wieczorem może nawet wychylić jakieś piwko. Także widzimy się w Poznaniu już w ten weekend. Tak, w ten weekend. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał tutaj, a tutaj przygotowałem dla was dwa materiały, których może jeszcze nie znacie. Widzimy się w środę o siedemnastej i na Pyrkonie w ten weekend. <clears throat> O, aż się zapowietrzyłem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Uszanowanie!